Po potężnych zawirowaniach na rynku ropy z lat dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego nie ma już śladu, a spadająca zmienność w ostatnich kwartałach skutecznie uśpiła inwestorów. Wykresy sugerują natomiast, że lada moment rynek ropy ponownie o sobie przypomni, wskazując tym samym dalszy kierunek globalnej inflacji. Rok dwa tysiące dwudziesty był dla rynku ropy szczególny. To wówczas globalna gospodarka została na kilka tygodni niemal zatrzymana, wywołując ogromne nierównowagi w wielu sektorach. Nagły spadek zapotrzebowania na energię spowodował, że magazyny ropy szybko się zapełniły, a problem z jej dalszym składowaniem poskutkował tąpnięciem cen, włącznie z ich chwilowym spadkiem na wartości ujemne, gdy na jednym z kontraktów momentami dopłacano trzydzieści osiem dolarów do odbioru baryłki ropy. Jeśli teraz oczyścimy trochę ten wykres cenowych ekstremów, a więc na widocznym obecnie interwale miesięcznym przejdziemy na wykres liniowy, budowany po zamknięciach miesięcy, to w skali logarytmicznej zobaczymy, jak zmienność uspokoiła się na przestrzeni ostatnich dwóch lat, gdzie obowiązują już wahania w obrębie siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu dolarów. Dlaczego o tym wspominam? Gdy przyjrzymy się uważniej tym wahaniom, to zauważyć można układ trójkąta, który przy okazji został już w zasadzie wypełniony. Innymi słowy, kończy się już miejsce do dalszego zawężania zmienności i niebawem jedna ze stron będzie musiała przejąć kontrolę. Poza samym skokiem wahań cen ropy, ważne jest też na przykład to, jak wysoce jej ceny skorelowane są z inflacją. W tej sytuacji kierunek wybicia na ropie może nam od razu podpowiadać, czego oczekiwać od amerykańskiej inflacji, a tym samym czy Jerome Powell będzie miał ułatwione zadanie, czy też inflacja zacznie mu odskakiwać w górę jednocześnie ze stopą bezrobocia. Jeśli wrócimy do piątkowego materiału na temat krzywej dochodowości obligacji, to normalizacja krzywej poprzez spadek rentowności może sugerować, że za jakiś czas ma prawo pojawić się recesyjny event, co sugerowałoby ryzyko ponownego tąpnięcia między innymi cen ropy, wpychające gospodarkę w szpony tak bardzo niepożądanej przez rządzących deflacji. Patrząc z kolei na amerykańskie rezerwy strategiczne, które były masowo uwalniane przed dwoma laty, aby utrzymać w ryzach ceny paliw na amerykańskich stacjach przed połówkowymi wyborami, owe rezerwy do tej pory nie zostały odbudowane i wynoszą obecnie około trzysta siedemdziesiąt milionów baryłek. Można przyjąć, że obecna administracja również czeka na krach cen ropy, pozwalający szybko uzupełnić rezerwy. O amerykańskich rezerwach możemy myśleć w pewnym sensie jak o amunicji pozwalającej na powstrzymanie wzrostu cen, albo jak o rezerwach walutowych banku centralnego, który się ich pozbywa, próbując powstrzymać osłabianie własnej waluty. Sęk w tym, że cały inwestycyjny świat widzi stan tych rezerw i zdaje sobie sprawę z ograniczonych już możliwości obrony przed ewentualną kolejną falą wzrostu cen ropy.
Jeśli więc zidentyfikowany jest duży kupiec z podłożonymi niżej rękoma, rynek nie chce mu dać możliwości zrealizowania zakupów, a z pomocą krajów arabskich najchętniej wyciągnąłby ceny znacznie wyżej, zmuszając w pewnym momencie Amerykanów do uzupełniania rezerw po cenach rynkowych, co jeszcze bardziej zdynamizowałoby ich wzrost. Patrząc więc na rynek długu, ten poprzez swoje recesyjne ostrzeżenia sugeruje, że ceny ropy mają prawo tąpnąć. Z drugiej strony polityka OPEC, ale i sankcje nakładane na Rosję czy napięcia geopolityczne na Bliskim Wschodzie redukują prawdopodobieństwo wystąpienia głębszej korekty cen ropy. Do tej układanki dołożyłbym jeszcze zachowanie inwestorów w odniesieniu do spółek energetycznych, które śledzić możecie poprzez E T F o tickerze X L E. Jak widzicie, popyt ma się tutaj całkiem dobrze i duże kapitały nie zakładają jak na razie załamania popytu na energię, co z kolei wspierałoby też scenariusz rozwijającej się w kolejnych latach stagflacji, a więc kombinacji relatywnie niskiego wzrostu gospodarczego z podwyższoną inflacją. Pamiętajcie natomiast, że w takim środowisku uwaga inwestorów koncentruje się właśnie na sektorze aktywów twardych, a więc surowców i metali szlachetnych. Jeśli zestawicie historyczne stopy zwrotu z okresów stagflacji, to te perspektywy bardzo zgrabnie komponowałyby się z piątkowym wykresem złota do portfela sześćdziesiąt czterdzieści. Stagflacja byłaby środowiskiem, które powinno pomóc wypchnąć ten wskaźnik. Patrząc na obecną makroukładankę, to właśnie stagflacja wydaje się scenariuszem, który byłby w stanie pogodzić wodę z ogniem, a więc z jednej strony wolniejszego wzrostu gospodarczego, co sugerują ostatnie tendencje normalizacji krzywej dochodowości przy spadających rentownościach długu, a z drugiej w tym samym czasie mocno trzymające się surowce. Bo jak inaczej określić tak płytką korektę surowcowego indeksu C R B po dwuletnim rajdzie od dołka z dwa tysiące dwudziestego roku? Nie wspominając już o tym, że struktura tejże korekty ma ewidentnie kontynuacyjny charakter i pomimo tego wydawałoby się potężnego dwuletniego odreagowania, notabene zmieniającego też długoterminowy trend na wzrostowy, relatywna wycena surowców do indeksu S and P pięćset wciąż wygląda tak, jak na załączonym obrazku.